E-konto w mBanku za 0 zł. Wyjątkowość tego e-konta nie kończy się na braku opłat. 0 zł za otwarcie i prowadzenie. 0 zł za krajowe przelewy zewnętrzne i wewnętrzne przez internet. 0 zł za wypłaty w złotówkach z ponad 6000 bankomatów sieci Euronet, BZWBK, Cash4U, e-card. 0 zł za kartę debetową przy aktywnym korzystaniu. Wygodne przelewy na telefon i Facebooka. Szybki dostęp do środków zgromadzonych na koncie poprzez wygodny i intuicyjny system transakcyjny. Całodobowa opieka eksperta online. Dodatkowe korzyści? Prostota działania, maksimum zadowolenia, wygodny dostęp do pieniędzy. Masz dostęp do rachunku 24 godziny na dobę przez internet, telefon oraz SMS. Płacisz w internecie szybkim przelewem mTransfer lub kartą do rachunku. Przelewasz ekspresowo pieniądze do innych banków. Możesz wpłacać i wypłacać większe kwoty w złotówkach, euro oraz dolarach w kasach banku. Wpłacasz bezpłatnie pieniądze na rachunek dzięki ogólnopolskiej sieci wpłatomatów. Jak otworzyć to konto? Kliknij w ten link, który znajdziesz w opisie. Wypełnij elektroniczny wniosek. Czekaj na potwierdzenie telefoniczne z mBanku. I gotowe. Nie czekaj. Otwórz swoje e-konto w mBanku już dziś. Kliknij w link w opisie, który znajdziesz poniżej tego wideo.